Yo, z tej strony Bomber. Dzisiaj gramy w DaysHift at Freddy's. Gra polega na tym, że jesteśmy stróżem, ale nie nocnym, tylko pracujemy na nocnej zmianie. Znaczy na nocnej, na dziennej. W dzień pracujemy, zamiast na nocnej zmianie. Na dziennej zmianie, więc no. Lecimy. Nowa gra.
Hello?
Hello, hello.
Hello, hello?
Siema, co tam? No. Jezu, on robi tak jak Makłowicz, o mój Boże, że no. Daj mi spokój. 50, o mój Boże. Welcome to your summer job at Freddy Fazbear Pizza. Jezu, witaj na swojej nowej letniej pracy. <laughs> Dobra, nieważne. <laughs> Który mamy rok? Nie można ifować roboty. Jak długo, znaczy, jak płacą tutaj? <laughs> Korci mnie, żeby się spytać, który mamy rok. Dobra. 1987. Okej, spoko. Płacą swoim pracownikom w tokenach, które mogą wymieniać w Price Cornerze na jakieś fajne gadżety czy rzeczy. To jest trochę słabe, bo przyszedłem tu pracować, bo potrzebuję pieniędzy.
You know.
Yeah. Sure, why not? Very well. Tak oprowadź mnie. No, witaj w pokoju tam, znaczy w pomieszczeniu, jadalnia, coś takiego, tak. No, pizza. Dobra. Mam 0 tokenów. O! Pomieszczenie z animatronikami. Show stage. Which, no, roboty, fajnie. I czemu on nie ma twarzy i ręki? To wydaje się podejrzane. Dobra. <laughs> Nie, dobra. Pytam się, gdzie jest jego morda.
Colorado. O. Dobra. To są arcade, pokój z grami, no, z automatami. Bredbear, Bredbear. We get tokens. Tutaj można token, coś takiego? Nie. Tak, jest jeszcze jedna gra Happy S Day. Ten jest zepsuta, ale jak chcę, to mogę spróbować ją naprawić. Dobra, okej. Pirate Cove. Kill the Foxy. Tak. No, nie. The Fox. No. Wywalili aż trzech pracowników za to. Znaczy wywaliliśmy trzech pracowników przez to, że to robili. Dlaczego ludzie chcą, to znaczy no, dlaczego wy to chcecie robić? Dobra. Idziemy dalej. Co za pomieszczenie?
You know.
You know. <laughs> Okej. Mhm.
You know. You know.
Hehe. No, hehe. Wait, what? Mhm. Spoko. Idziemy dalej. Kuchnia, to jest kuchnia. Tutaj jest pizza, jej.
You know.
Extra token. Co to jest za miejsce? W ogóle pomijając fakt, że gada do nas gościu, który ma na głowie telefon. To jest Phone Guy, ale ma na głowie telefon, dlaczego? Dobra, office. The office. No fajnie, spoko.
Fredbear. Tak. Co? Okej. Dobra, okej. To jest Office. Moje imię to jest... <laughs> Nie, muszę to zrobić, bo nie. Tak. Nie, dobra, a jak to mogę usunąć? Dobra, trudno. <laughs> Przepraszam, muszę to zrobić. To jest klasyk. Chwila. Tak. O. Dobra, okej. Co ja z takiego mam coś związanego z przestępczością? Wywołałem pierwszą wojnę i też chyba drugą. Zabiłem dzieci i wkładałem ich ciała do maskotek. I wołałem Foxy'ego w starej lokacji i mnie aresztowali. Nie, jestem czysty, tak jak Freddy Fazbear. <laughs> Yeah. I wołałem Foxy'ego. Oh yeah. Pamiętam cię. Sure it's safe? Czy to jest no? To jest. Okej. Muszę uciekać, <laughs> nie widzimy się. Dobra, spierdzielamy stąd. Wow. Tak szybko skończyłeś grę. Wow. No, fajnie. Chwila, skończyłem grę już? A, dobra, to by było na tyle. Tu był Bomber, widzimy się w następnym odcinku z tej, nie wiem, z czegoś innego, bo to jest już koniec serii. No, dobra, to elo. Żartowałem, ja bym nie skończył tak łatwo gry. No dobra. A, welcome to... Tak, wiem, to już było. Teraz pytamy się o coś innego. Jak i ile tu płacą?
Potrzebuję pieniędzy. Bo okej, dobra. Co pytać? Nie, bo już mnie oprowadzałeś. Dobra, moje imię. Dobra, niech będzie. Niech będzie. Chciałem być Old Sport, ale uciekłem stąd. Jestem nowy. No nie. Aha, dobra, fajnie. <laughs> To ja odpatrzyłem. Dobra, trudno. Dobra, jakie mam przestępczości? No dobra, i super. No, no. Kliknąłem zły ten, dobra. To jest w ogóle. Źle kliknąłem. Dobra, nieważne. Tak, chyba twój syn. Przestań robić to. O, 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 o. Safe room, okej. Wait, wait. Games. Aha, okej. Tak. Dobra. I co dalej? Tak, zasejwujmy. Pomniałem, że ja myszki mogę używać. Ja Entera używam, dobra. Czyli teraz mogę się przemieszczać. Kamera druga, nie mogę się przemieszczać na dziesiątkę. Gdzie jest safe room? Leave the arcade. A gdzie mogę ogólnie zapisać? Chyba tutaj gdzieś? Nie, to jest to miejsce. Czy co ty tego gościu ma?
Hey, it's me. I'm Matt. I work at the prize corner.
Ma.
Everyone loves me.
Pracujesz prawie.
Give me Faz tokens and I'll give you prizes.
Okej, dobra.
Of course it is.
No. Okej. Nie, nie mam nic. To jest to samo co w Fuckboysach. Dobra.
Dobra, gdzie by pójść? Okej. To jest kuchnia, to ja do kuchni nie chcę iść. Ja mogę zapisać grę. Nie zwróciłem na to uwagi. Dobra. Tu mamy... Co ja zrobiłem? Nope. Tak, zamknięte. Okej, dobra. Może tutaj. A to jest office. Co w office mogę robić? Watch the camera. O dobra, mogę popatrzeć na kamery. Ty, co tam jest? Dave! It's Purple Guy. Dobra, idziemy do Purple Guy'a. Nie, źle. Co się stało? Dobra, uciekamy stąd. Muzyczka się włączyła. Tutaj. No nie. No i Dave zniknął. Mogę tutaj chodzić? Nie mogę. A tutaj? Tutaj chyba jeszcze nie byłem. A to nie, to są arcade. Jezu. Play Fox if nie. Nie, bo mnie wyrzucą z pracy. Chwila, co? A, to tak działa. Dobra, spoko. O, jestem teraz tutaj. Go to camera safe room. I co? O, safe room. Co my tu mamy? Ty Number.
Hello there, old sport.
<laughs> Hello there, old sport.
You must be the newbie.
Musisz być nowy.
How do you like it here at Freddy's?
Jak mi się podoba we Freddy's? Kocham to miejsce, jest magiczne.
Well, that's good, because you're gonna be here a long time.
To dobre. The long time. What?
Because no worker gets out of here unless the place is closed. Unless there is nobody bad, that is.
Miejsce. Co?
Well, kid, I have a business proposition.
Nie jestem taki Nick.
Masz biznes do zaproponowania.
I want to leave this place. But the company has dirt on me, so I can't turn my back on them.
Wszyscy obserwują cię.
You're a clean slate, oh.
Ej, ja jestem czysty.
Now I need a pair of watch hands to do some dirty work. If you do this for me, you'll be rewarded. Nicely.
Nicely. Keep talking. Dobra, mów dalej.
Just hear me out, kid. Back in the day, I got a Freddy's showdown in Utah by murdering some toddlers in a suit.
Okej, dobra.
The place was quickly shut down. I'm being watched, so I'd rather not get my hands dirty. You knew blood, so they wouldn't suspect you of doing that.
Moje ręce są brudne. <laughs>
You lure, let's say, 5 kids back here and kill them wearing a costume all at once.
To.
I'll make it worth your while.
Mhm. Sorry, nie mam czasu. Ja muszę tu ogarnąć sobie ten.
Fine.
Fine, okej, fine.
See you later, old sport.
See you later. Dobra, spoko. Chyba. Wziął ten strój, nie wiem. No, no. Zapisujemy grę. Zakładamy kostium. Ej, shit, no. Co się dzieje? Spoko, wykrwawiłem się. Phone guys. Pomocy chyba? Nie, nie pomógł mi. Aha. <laughs> Dobra. Check inventory. Założyć kostium. To czułem, że to nie był dobry pomysł.
Hello? Hello, hello?
A, to są te... Nie, nie chcę słuchać. Słyszałem te kasety w tym, we FNAFie 3. Dobra, zapiszmy jeszcze raz grę. Co ja dalej mogę robić? Tutaj jeszcze nie byłem. A, to są kible. No, faktycznie. Ogarnięte to. Dobra, wychodzimy stąd.
Nie byłem jeszcze tutaj. Co to jest? Tutaj, tutaj. <laughs> Foxy! I nie, nie mogę. Tak, porozmawiaj.
Yeah, the fucking fox.
I dobra.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
What on earth are you doing?
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
<laughs> Co ja robię?
Yeah.
What on earth are you doing?
Co jest?
He was always my favorite.
I te dzieci. Zostałem zwolniony chyba za ifowanie Foxy'ego. Dobra, ta gra mnie rozpieprza. Dobra. Dobra, <laughs> to by było na tyle tego odcinka. To był Bomber. Widzimy się w następnym odcinku z DaysHift at Freddy's. Ja pierdzielę. O cholera. Dobra, na razie. Czołem.